Pobyt w Bazylei zaczynamy od Fundacji B L R, dlatego że targi dopiero dla nas zaczynają się o szesnastej, bo my mamy first choice, czyli absolutnie takie wejście pierwsze, pierwsze na Art Basel. O osiemnastej później jest V I P, a dla publiczności targi zaczynają się w czwartek. Także mamy, przyleciałyśmy bardzo rano, mamy trochę czasu z Agą i lecimy zobaczyć wystawę tu w fundacji. Prześliczne miejsce. A my zdecydowałyśmy, że chyba zaczniemy od lunchu, bo nie jadłyśmy śniadania. I chyba zanim pójdziemy na wystawę, to po prostu zjemy lunch tutaj. Czekamy jeszcze na nasze dziewczyny, które przyleciały z nami. I tak jak myślałyśmy, najpierw wylądowałyśmy na lunchu, ponieważ jest sezon na szparagi, a w Niemczech i w Szwajcarii szparagi są absolutnym po prostu hitem. Od lat, od lat, od lat. Tradycyjnie ten maj i czerwiec to są szparagi. Aga wzięła ravioli ze szparagami i z pistacjami, a ja miks szparagów z pianą z lokalnego sera. No i oczywiście jak to my, różowe winko. <laughs> No, zwróćcie uwagę, jak, jaka jest kompozycja wystawy, jak te obrazy są powieszone. Genialny ten ciąg jest. No, zaczęłyśmy tak, że teraz e, będzie nam ciężko w Bazylei, bo przeskoczyć tę wystawę. No w ogóle połączenia, kompozycje, plany. Giacometti patrzący na Bacona. Pill clock. Zegar z tabletek. Tam pod spodem jest mechanizm, który wyrzuca w odstępach czasowych tabletki, rozrzuca je dookoła. To praca Carsten Höller. Cóż to jest za wystawa? Co to jest za instytucja? Jestem pierwszy raz tutaj. Aga mnie przywiozła. Byliśmy z Piotrkiem kilka razy w Bazylei, ale tu jestem pierwszy raz i to jest absolutnie fantastyczne miejsce. I wszystkie wystawy podobno są tutaj tak świetne. No tutaj te połączenia są absolutnie genialne. Tych patrzących na siebie, rozmawiających rzeźb. Tutaj Paweł Althamer.
I zaczynamy. Tuż przed czwartą. E, otwarcie First Choice, otwarcie Unlimited, części Unlimited, czyli wystawy kuratorowanej. E, I tutaj przed budynkiem, przed budynkami targowymi e, Agnes Denes i jej łąka. No i kochani, First Choice, godzina szesnasta dziesięć, a zobaczcie, ile jest ludzi. I zaczyna się mocno. Na samym wejściu praca Mario Ceroli z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku, projekt dla pokoju. No w świetle tego, co teraz dzieje się na świecie, to jest to bardzo, bardzo mocne i bardzo znaczące. Gigantyczny Keith Haring. O, złapię Agę, żeby była perspektywa, jak wielka jest ta praca, jak długa. Alex Da Corte. Hell Hole, piekielna dziura. Jenny Holzer i jej granitowe ławki z sentencjami. Te prace znam, były na Unlimited parę lat temu. Ciała leżące w zielonej trawie. Niektórzy są zamordowani, a niektórzy piknikują. I z daleka widzę moją ukochaną artystkę. Poznajecie tę instalację? Metal i skały. Alicja Kwade oczywiście. A w ogóle, bo ja nie wiem, czy to było widoczne, że my jesteśmy takie bardzo hawrotowo waliszewskie tutaj z Agą. <laughs> Hiroshi Sugimoto, Martin Margiela. Znacie na pewno tego projektanta, a Martin jest artystą. I to jego futrzane podium. Dom mody Maison Martin Margiela nie używa naturalnych futer. Chiharu Shiota. No i co, część Unlimited zaliczone, a teraz jesteśmy na imprezie B M W, co może brzmi dziwnie w kontekście tego, że mamy w ręku kieliszki z alkoholem, ale przysięgamy, nie będziemy dzisiaj prowadzić.
A zaczynamy kolejny dzień na Art Basel. Zaczynamy kończąc Unlimited, bo wczoraj, słuchajcie, nie wzięłam powerbanka i padła mi bateria, więc nie skończyłam tutaj nagrywać. Chcę Wam pokazać jeszcze kilka bardzo interesujących prac, które tutaj się znalazły. No a potem już lecimy na same targi, na Art Basel, czyli tutaj do hali targowych, żeby zobaczyć, co pokazały galerie. Bettina Pustiki, Vertical Highways. I oczywiście bez przerwy tu z Agą wpadamy na znajomych. Teraz Gunia. <laughs> E, dziewczyny z Zachęty i z Towarzystwa Przyjaciół Muzeum Sztuki Nowoczesnej. Teresa Solara Bud. Oglądamy z Agą sztukę z każdej perspektywy możliwej. Kader Attia, Liza Lu i jej security fence. Ogrodzenie ochronne. Drut kolczasty i siatka, ale pokryta malutkimi kryształkami. Christo. Kojarzycie ten artysta, który znany jest z, z owijania różnych rzeczy. Spowił nawet Central Park w zasłony pomarańczowe powiewające, a tutaj opakowany Volkswagen. Ostatnia praca, którą chcę Wam pokazać na Unlimited, to Faith Ringgold i jej dwusetna rocznica przebudzenia i rezurekcji czarnego człowieka. Byliśmy świadkami bardzo ciekawej sytuacji przed chwilą z Agą. Na tej ekspozycji Wolfganga Laiba medytacyjnej zostały te kubki ryżu rozsypane przez malutkiego chłopca trzyletniego, który wyrwał się tacie i wbiegł tam.
Chciał obcować ze sztuką.
I chciał obcować ze sztuką. I teraz tak, kochani, mamy, mamy na początku tak stwierdziliśmy, że Boże, no przecież dzieci trzeba tutaj pilnować, jakoś trzymać, to wiadomo, że tak, w muzeum jak jest sztuka, to tak, ale z drugiej strony, słuchajcie, ta instalacja to są usypane kubki ryżu. Wiecie, tam natychmiast zbiegła się ochrona. No, zrobiła się taka
Poza tym to jest mandala, która powinna ulec zniszczeniu na koniec.
zniszczeniu w pewnym czasie, wiecie, ale ta, ta sytuacja też takiej opresji wobec tego małego i taty, tego malutkiego, on się, on, on się tak strasznie przestraszył, wstał, tam wtulony w tatę był.
Tak. Przestraszonego dziecka. Mhm.
I teraz tak myślałyśmy sobie z Agą, że wiecie, do diabła, to nie był Ai Weiwei, kryształowy żyrandol wypalany w Murano przez dziewięć miesięcy, jak ciąża, i warty rzeczywiście realnie, tylko te kubki ryżu po prostu można usypać?
Kryształowy.
Czy nie?
Tak.
Jak sądzicie?
Albo powinny być właśnie świadectwem interakcji właśnie dziecka, które tak bardzo chciało doświadczyć tej sztuki.
Dziecka. Ciekawa jestem, jak zareaguje artysta, kiedy się o tym dowie, że jeszcze przed otwarciem dla publiczności e, młody człowiek już tak bardzo był zainspirowany i pobudzony jego sztuką.
No właśnie. Dokładnie tak.
Na Art Basel pokazywałam Wam, że to jest bardzo fajna restauracja. E, zawsze tu jest jedzenie, słuchajcie, wegetariańskie. E, Tibits, jedna z bardzo tradycyjnych wegetariańskich szwajcarskich restauracji. I z Agą wzięłyśmy taki miks, bo to jest bar sałatkowy z różnymi pysznościami, więc jest i sałatka z marchewki, hummus, sałatka z ciecierzycy, gnocchi, pieczone ziemniaczki, troszkę sobie grzeszymy, ale do tego zielona fasolka. Wygląda to pięknie. A po lunchu zaczynamy zwiedzanie targów. Targi Art Basel to dwie gigantyczne hale, także myślę, że spędzimy tutaj całe popołudnie. Będą impresje. Jak będę widziała coś rzeczywiście super, to będę wspominała, wymieniała artystę czy galerię, a tak to po prostu będziecie ze mną się przechadzać tutaj. Fotografie Larry'ego Finka z lat siedemdziesiątych. Galeria Benetaschen. O, a to zdjęcie na pewno kojarzycie. Supermodelek z lat dziewięćdziesiątych, Herba Ritza. To jest jedyny egzemplarz i kosztuje czterdzieści osiem tysięcy dolarów. Ryan Gander, Galeria Manur i marmurowa zasłona na lustrze. Tę pracę znacie, tytułowa praca tegorocznego Biennale Wenecji, Foreigners Everywhere. Wszędzie obcy. Tutaj nas zatrzymała aranżacja. Bardzo różne prace jednak grają ze sobą. Przykład, jak można eksponować sztukę i w domu, i w galerii. Aga się śmieje, że to my wczoraj zmęczone po targach. Elgrim and Raxet. Rzeźba marmurowa. Tak się bawimy razem. This is how we play together. Alina Szapocznikow. Kara Walker. I typowe dla tej artystki wycinanki. Piękna. I doskonały żart Jenny Holzer, którą wczoraj na Unlimited na oglądaliśmy. Money creates taste. No well, fajnie by było, ale nie jest. I tu highlight. Maria Pinińska-Bereś, przepiękna instalacja. A tu nasi, Fundacja Galerii Foksal, Erna Rosenstein, Karol Palczak.
Paweł Althamer, Wilhelm Sasnal, Monika Sosnowska i Małgosia Mirga-Tas. I oczywiście Paulina Ołowska. Ale zawsze, słuchajcie, następuje taki moment takiego totalnego przesytu, że już przestaje kompletnie działać percepcja, przestaje się zachwycać, w sensie jest człowiek tak zmęczony. Tu jest tyle dobrych rzeczy, tu jest tyle wspaniałej sztuki, tu jest tyle dobrych rzeczy, że po prostu ja już nie mogę. Chyba pójdziemy na chwilę, zrobimy sobie przerwę z Agą. Wrócimy jutro, jesteśmy umówione na kolację z dziewczynami, może pójdziemy teraz obejrzeć Miami Design, bo już tutaj po prostu nie doceniam tego, co jest, a bardzo żało, bardzo szkoda by było tego nie obejrzeć i nie doceniać. A my jednak nie jesteśmy normalne z Agą, bo wyszłyśmy z Art Basel i od razu weszłyśmy naprzeciwko na, <laughs> na Design Miami. Po prostu. Stwierdziłyśmy, że odpoczniemy od sztuki, podziwiając sztukę użytkową. I nadal zatopione w pięknie, ale nie, jakoś się obudziłyśmy trochę. To jednak przedmioty użytkowe. Wspaniałe po prostu. No tu takie trochę do it yourself. Do krzesełek zrobione kapelusiki, koraliki. I tadam. A cudowna ekspozycja Objects with Narratives. Wow. A z dziewczynami się umówiłyśmy dzisiaj w Noon. Super restauracji japońskiej, ale fajne wnętrze. Podobno doskonałe jedzenie, dziewczyny znają to miejsce. Na razie pusto, bo dopiero ósma. Są gwiazdy. A my lekko spóźnione. Przepraszamy bardzo. A dzisiejszy dzień zaczynamy na wsi. Jesteśmy pod Bazyleą w Predigerhof. Tutaj jest Social Club Art Basel i przyjechałyśmy zobaczyć wystawę Izy Tarasewicz, bo Galeria Guninowik ma tutaj w Social Club wystawę Iski. Wiejskie klimaty, piękna pogoda, wokół pola i znajoma praca na stodole. Przechadzamy się i szukamy dziewczyn. A na dodatek widzę znajomych, Ola i Radek z Fundacji Dzielna. Oj, to było naprawdę super. Posiedzieć tutaj w tym klimacie wiejskim, tak ożywcze. E, tak się obudziłam fantastycznie, tak dobrze zaczął się ten dzień. Ja jestem normalnie baba ze wsi. Galeria Perotini, klasycznie prace Otoniela. W sekcji Statement, Galeria Stereo z Warszawy, którą znacie, i wystawa Barbary Wesołowskiej.
Nazywa się Polskiej. To jest artystka, która mieszka w Londynie, ale jest, jest Polką i robiliśmy jej wystawę w zeszłym roku, so, solową wystawę.
Nie.
Aha. Jedyną w sumie, jaką miała dotychczas w Polsce. No i później pokazywaliśmy na hotelu Warszawa, może tam widziałyście jej pracę.
To widziałam na hot- w hotelu Warszawa, tak, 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 tak.
No, takie, na, na takim, no, no.
To było. Super te prace są.
Tak, tak, one są tak właśnie między figuracją a abstrakcją, są właśnie
Między figuracją a abstrakcją. Wpadłyśmy też na listę, gdzie są nowe galerie, młode. Zaczynamy listę. Sama ta przestrzeń, słuchajcie, znajduje się nad Unlimited. Dokładnie tam pod spodem jest Unlimited, tylko wejście jest z drugiej strony ulicy. Gdybyście szukali. No, wreszcie coś innego. Galendry, Galeria Cylinder z Seulu. Na listę Galeria Wanda. Tutaj prace Lindy Lach. Po zwiedzeniu listę przeniosłyśmy się już do miasta, żeby zwiedzić parkury. Parkury to wystawa kuratorowana, która odbywa się za każdym razem przy okazji Art Basel w mieście, w różnych, przeróżnych miejscach. Kiedy ostatnio byłam w Bazylei, to parkury były na Starym Mieście. W tym roku są w okolicach targów, w bardzo różnych miejscach. Przed nami, tam za mną jest, za mną jest właśnie jeden z budynków magazynowych, gdzie, gdzie jest jedna z wystaw. W tym roku kuratorką jest Stefanie Hessler, dyrektorka Instytutu Szwajcarskiego. Nina Canell i Robin Watkins. Wejście, ping-pong. Numer dwa, Alvaro Barrington. No te miejsca są genialne. Tak to wygląda. W przypadku tego parkuru dużo bardziej zachwyciło mnie wnętrze tego sklepu perukarskiego niż sama sztuka. Kolejne parkury, Iris, Iris Toliatu i Ewa Kotatkowa. Tak to wygląda. A żyrafę tej artystki oglądaliśmy na Biennale w Wenecji. W tym roku, pamiętacie wnętrze tej żyrafy, która została przywieziona z Afryki i niestety wkrótce zmarła z tęsknoty, bo nic innego jej nie dolegało. I tutaj też artystka porusza problem opresji.
Zamknięć, klatek, więzienia dla zwierząt. A tutaj matka Iris Touliatou, artystki z Aten. I artystka tak przygotowała instalację, że można pić wodę, bo wszędzie tutaj jest woda pitna, także napełnię swoją buteleczkę. Push, push, yes, yes. Peng Kiang w piekarni i cukierni.
And after, I started to forget names.
Wieczór zaczynamy w pop-up ambasady amerykańskiej w Szwajcarii. Przyjęcie, a potem będzie panel dyskusyjny z artystami na temat twórczości queer w sztuce.
Why, why are we doing this? Uh, it's to foster innovation and, more importantly, as an ambassador who comes from a slightly different background, uh, to foster collaboration, understanding, and communication. And quite frankly, there's nowhere else in the country of Switzerland right now that this can happen better than Art Basel.
A to jeszcze rzut oka na Bazyleę, popartu ambasadora amerykańskiego. Lecimy dalej oglądać parkury. Tam hotel Trzech Króli, najdroższy, najlepszy hotel w Bazylei. I rwący Ren, w którym się można kąpać i pływać. Ale słuchajcie, jest naprawdę wietrznie i chłodno, widać po tych flagach. O, i po spódnicy Agi.
See it, say it, sort it.
Lois Weinberger i przenośny ogród. A tutaj Anh Tran. Every water has a place to be. Każda woda ma miejsce, w którym ma być.
Niewyobrażalne w Polsce, żeby tak była wyeksponowana sztuka współczesna. Tabernakulum i praca. Ostatni dzień w Bazylei. Dzisiaj już wracamy do Warszawy. Przyjechałyśmy z Agą i z Ewą, żeby odwiedzić Fundację Schaulager, Fundację Lorenza. W internecie jest napisane, że jest otwarte. Okazuje się, że słuchajcie, jest zamknięte niestety i tylko można się umawiać wcześniej. Także trochę y, słabo, bo my jesteśmy już z walizkami, bo przyjechałyśmy tu w drodze na lotnisko i teraz <laughs> będziemy z tymi walizkami chodzić po mieście, bo tu miałyśmy dwie godziny przeznaczone na zwiedzanie. I ponieważ nie udało nam się dostać do Fundacji Schaulager, to jeszcze na godzinkę, przyje- to jeszcze na godzinkę przyjechałyśmy do Muzeum Sztuki w Bazylei. A teraz jesteśmy, zwiedzamy kolekcję dwudziestego wieku. Ja znam dobrze to muzeum, bo tak naprawdę za każdym razem, jak jestem w Bazylei, to staram się tutaj wpaść. Także świetnie, bo ten vlog się zakończy taką klasyką, więc to chyba fajnie. Tutaj Rousseau, Picasso, Georges Braque, Juan Gris, Fernand Léger, Wassily Kandinsky, Kiki de Montparnasse, Giacometti, jego kot, Joan Miro, Salvador Dali, Marc Chagall i na koniec Piet Mondrian. Kochani, zaraz lecimy na lotnisko w towarzystwie przepięknego posągu Rodina, który znajduje się za mną. Chciałam szybciutko podsumować tegoroczną edycję Art Basel. Unlimited, wystawa ta kuratorowana Unlimited doskonała, naprawdę świetna. Pierwsze piętro targów, samych targów Art Basel super. Drugie piętro, no przebiegłyśmy, zatrzymując się dosłownie w kilku miejscach. Parkury na mieście doskonałe i świetne te lokalizacje. To naprawdę była w tym roku przyjemność, bo lokalizacje były niezwykłe. Przypominało to trochę wędrówkę po Szarży w zeszłym roku na Biennale, bo również odbywało się to w bardzo ciekawych miejscach, co mi przypomina, że nadal Że muszę skończować, skończyć montować wreszcie ten filmik z Szarży, bo to już niedługo będzie kolejne biennale. Natomiast wydarzenia towarzyszące, w których brałyśmy udział, ciekawe, fajne, bardzo miło było, bardzo miło było w nich uczestniczyć. Natomiast nie tylko nasza obserwacja, ale również galerzystów i uczestników jest taka, że w tym roku jest na Art Basel zdecydowanie, zdecydowanie mniej ludzi. Także nie wiem, jak będzie podczas tych dni, bo dzisiaj się otwiera Art Basel dla publiczności i, i nie wiem, ile będzie osób przez najbliższe cztery dni. Natomiast na tym w, w ciągu pierwszych dni dla profesjonalistów zdecydowanie było trochę mniej. No ale oczywiście, jeżeli chodzi o rynek sztuki, jest to najważniejsza impreza na świecie. Jest jeszcze Art Basel w Hongkongu, w Miami, są inne targi, natomiast no, Art Basel w Bazylei to jest absolutnie najważniejsze miejsce dla takich targów. Trzymajcie się, pa!